Piąteczka! Witam Was serdecznie na kanale Kodeks Kulinarny i słuchajcie, dzisiaj będziemy w kodeksie gotować zupę dyniową. Ale zanim przystąpimy do gotowania, zachęcam, żebyś nie przegapił bądź nie przegapiła kolejnych odcinków, żeby zasubskrybować ten kanał, zaznaczyć dzwoneczek, żeby przyszły do Ciebie powiadomienia. Oczywiście zachęcam, żeby obserwować mnie na Instagramie i polubić fanpage na Facebooku. Nie ma co przedłużać i czekać, jedziemy z tym gotowaniem. Do przygotowania naszej zupy dyniowej potrzebujemy następujące składniki oraz narzędzia do jej ugotowania. A więc zaczynamy sobie od dyni. Potrzebujemy jej około 500 g, woda 500 ml, mleko 200 ml, oliwa z oliwek. Ja mam tutaj erytrytol, natomiast może być cukier, sól, jogurt naturalny bądź śmietana. Mam tutaj pietruszkę, marchewkę, masło około 30 gram, przyprawy typu chili, pieprz, cayenne w całości, to jest wędzone akurat, kurkuma, pestki dyni, pomidory, imbir, cebula, dwa ząbki czosnku i coś ostrego. Ja mam tutaj ostrą papryczkę. Bierzemy się za gotowanie. Dobrze, zaczynamy sobie od wywaru naszego bulionu, w związku z tym do garnka wlewamy naszą wodę. Hop. Wrzucamy naszą pietruszkę i marchewkę w całości, nie ma problemu. Przyprawiamy odrobiną soli. Dolewamy dosłownie jedną łyżkę oliwy, nawet pół łyżki wlewamy. Hop. Na naszą patelnię wrzucamy naszą kostkę masła, te 30 gram, ciach. W kosteczkę naszą cebulę. Kroimy nasz czosnek w kosteczkę. Tutaj na masełku musi nam się zeszklić nasza cebulka z czosnkiem. Drobniutko siekamy. Teraz wrzucamy to na naszą patelnię. I teraz zabieramy się za naszą dynię. Musimy ją też drobno pokroić w taką drobną kosteczkę, po czym wrzucimy ją na patelnię. Teraz wrzucamy naszą dynię na patelnię.
Kiedy smaży się już nasza dynia z cebulką i imbirem, jak i z czosnkiem, dodajemy jedną łyżeczkę kurkumy na naszą patelnię do tej dyni. Teraz wszystko mieszamy, smażymy na dość wolnym ogniu, około 10 minut, co chwilę mieszając, żeby dynia ładnie nam zmiękła i wszystko przeszło całym tym aromatem przypraw, cebulki, czosnku i tego imbiru. Po około 10 minutach widać już bardzo dobrze, że nasza dynia jest dość miękka, w związku z tym wszystko to należy przerzucić tutaj do naszego garnka. O. Teraz, jak już przerzuciliśmy z patelni do naszego garnka i wywaru, wlewamy 200 ml mleka. Następnie kroimy sobie naszego pomidora w bardzo drobną kosteczkę. Teraz wrzucamy sobie to wszystko do naszego garnka. Teraz jak już wszystko mamy w naszym garnku, czekamy, aż się jeszcze nasza zupa pogotuje, też około 10 minut i będziemy blendować. Ja jeszcze wrzucam parę listków bazylii i wszystko blendujemy. Mamy zblendowaną naszą zupę, wygląda to mniej więcej tak. Następnie jeszcze musimy ją troszeczkę doprawić, więc ja jeszcze tutaj wsypuję, w zasadzie rozkruszam tą moją papryczkę, żeby była ostrość. No i mamy tutaj sól. Jeśli komuś jeszcze jest za mało słodka, no to ja akurat mam erytrytol, mi jest dość słodka, więc nie dosypuję czy erytrytolu, czy cukru. Teraz przelewamy naszą zupę do talerza. Teraz dodajemy troszeczkę naszego jogurtu bądź śmietany, przyprawy i ozdabiamy. Voila, smacznego. I gotowe, proszę bardzo. Zupa jest gotowa, można teraz jeść i degustować. Ale zanim zacznę degustować, oczywiście jeśli chcecie więcej wiedzieć na temat właściwości dyni, to odsyłam Was na mój następny kanał FitClubLifestyle. Oczywiście odnośnik będzie w opisie, a tymczasem smakujemy. Gorąca.
Słuchajcie, mega. Każdemu polecam, żeby coś takiego, taką zupę sobie zrobić. No jest przepyszna. Sami musicie spróbować, zrobić, żeby ją spróbować. Także wszystkiego dobrego, róbcie zupę i do zobaczenia w następnym odcinku.